Cześć, witajcie na kanale Monia Gotuje. Dzisiaj robimy babeczki cytrynowe. Przed chwilą pojawiły Wam się na ekranie składniki, jakie potrzebujemy, żeby zrobić takie babeczki. I teraz w tym filmiku zobaczycie, jak przygotować ciasto i jak upiec takie babeczki. Zaczynam oczywiście od ważenia mąki. Tak jak macie w przepisie, 300 g mąki. Wszystkie suche składniki mieszamy w jednym naczyniu, a mokre będziemy mieszać w drugim naczyniu. Jak za chwilę zobaczycie. Dzięki, że oglądacie moje przepisy. Dziękuję za wszystkie otrzymane subskrypcje, a mam ich coraz więcej i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Bardzo mi to umożliwi dalszy rozwój, dalszą pracę, którą wkładam w to, żeby rozwijać kanał. Także dzięki z góry. Tu na ekranie u góry pojawia Wam się znaczek subskrybuj. Także zachęcam. A teraz obejrzyjcie, jak przygotować babeczki. Zapraszam na przepis. Tak jak mówiłam, w jednym naczyniu odważyłam 300 g mąki, dałam 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia do tej mąki. I w sumie tyle. A w drugiej misce teraz odważyłam 200 g cukru i 200 g, czyli kostkę masła, miękkiego masła. Masło utrę z cukrem na puszystą masę i będę stopniowo dodawać po jednym jajku, po dwie łyżki mąki i po trochu mleka. Mleka w sumie też będzie 200 ml, tak jak w przepisie. Teraz dodaję do mąki jeszcze proszek do pieczenia, a do masła z cukrem dodam jeszcze łyżkę, półtorej łyżki, nie łyżkę, w sumie cukru waniliowego. I tak jak mówię, będę ubijać teraz masło z cukrem na puszystą masę i będę stopniowo dodawać, czyli klasyczne ucierane ciasto, będę stopniowo dodawać po jednym jajku, po odrobinie mleka i po trochu mąki, czyli to mniej więcej po dwie łyżki mąki, aż do wyczerpania składników.
Ciasto mam gotowe, teraz jeszcze ścieram skórkę z cytryny, z całej cytryny, a potem jeszcze wycisnę sok. Sok wycisnę z obu połówek, czyli w sumie z całej cytryny.
I ciasto mamy gotowe. Eleganckie, gładziutkie. Możemy przekładać do formy.
Tutaj mam formę silikonową, jak na mufinki. Do tych dziurek, otworów włożyłam papilotki papierowe, takie typowe na mufinki. I będę dawała do każdej papilotki po dwie łyżki ciasta. Czyli tak, żeby wypełnić taką papilotkę na 3/4 wysokości, bo jeszcze nam babeczka urośnie.
Zostało mi jeszcze trochę ciasta, więc myślałam, że zrobię taki eksperyment i wzięłam foremki takie do wycinania ciastek i do tych foremek włożyłam ciasto. Włożyłam trochę ciasta i zobaczymy, czy wyjdzie mi z tego jakiś sensowny kształt, czy to będzie z tego coś sensownego. Mufinki pieczemy w temperaturze, babeczki, nie mufinki, pieczemy w temperaturze 150 stopni z termoobiegiem góra-dół około 40 minut, 30-40 minut. Wkładam do pieca na środkową półkę i pieczemy. Babeczki się tak prezentują, pięknie urosły. Sprawdzam patyczkiem, czy są upieczone. Jak widać, patyczek jest suchy, więc babeczki są gotowe. Ciasteczka, te foremki też mi fajnie wyszły, nawet urosły. Tutaj mam kształt baranków. Dzięki, że oglądałeś film do końca. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.